Witajcie w omówieniu drugiego odcinka trzeciego sezonu Demon Slayera. Odcinek przybliża nam nieco bardziej charakter filara mgły, Tokito Muichiro. I ja nie lubię tego typu postaci. W tym momencie historii nie jest zbyt fajny, ale później idzie się do niego przekonać. Jest taki dziwny, ciężki do lubienia. Za to Kotetsu to już zupełnie inna sprawa. Kotetsu jest zwykłym dzieckiem zamieszkującym wioskę kowali. Niezwykłe jest w nim jego dziedzictwo, czyli Yorichi typu zero, który wygląda wspaniale. Jest to mój ulubiony design w całym Kimetsu, jako że bardzo, ale to bardzo lubię Dororo. A Mecha Yorichi mega przypomina mi Hyakkimaru. Dziwi mnie, że Mecha Yorichi miał tak mało ujęć w C G I. On ma sześć rąk. Rysowanie tego jest ciężkie, a w większości ujęć był rysowany. Wracając do Kotetsu, mierzy się on z dość ciężkim problemem, czyli tym, że Mecha Yorichi jest już na skraju, a nawet w tym odcinku się psuje i Kotetsu nic nie może z tym zrobić, nie jest w stanie go naprawić, został osierocony, przez to nie miał go kto tego nauczyć. To jest nieco przerażająca myśl, że niektóre rzeczy, niektóre informacje mogą tak po prostu przepaść. Tanjiro go pociesza, że może w następnym pokoleniu któryś z jego potomków go odbuduje. Jest to dobre pocieszenie, bo na tym w sumie polega życie, by gromadzić informacje i przekazywać je następnemu pokoleniu. Też Tanjiro mówi, że jego cele mogą się nie spełnić, jest szansa, że zginie po drodze, ale jest coś takiego jak plot armor, więc nie ma się co martwić. Chcę wspomnieć również o kruku Muichiro. Nienawidzę, zrobiłbym z niej rosół, ale bym go nie zjadł, bo imagina jeść kruka. Choć Inosuke chciał zjeść swojego. Mamy też najmniej logiczny trening w anime, jaki widziałem w ostatnim czasie. Kotetsu wymęczył Tanjiro, Tanjiro był na skraju śmierci, ale odpalił się mu plot armor. Nie wiem, czy zauważyliście, ale sceny komediowe w Demon Slayerze są lepiej zanimowane niż sceny walki w niektórych anime. Z treningu dowiadujemy się, że Kotetsu jest big brainem, jeżeli chodzi o analizę, oraz ma bardzo fajne motywacje, wytrenować Tanjiro, by ten mógł zwyzywać Muichiro. Genialne. Finalnie trening kończy się zniszczeniem Mecha Yorichiego oraz złamaniem miecza Tanjiro, ale oczywiście znalazł lepszy wewnątrz Yorichiego, miecz z ery Sengoku. Ciekawostka, w tej samej erze ma miejsce anime Dororo. I co, odcinek był bardzo fajny, nie odbiegał fabularnie od mangi, miał prześliczną animację, tylko szkoda, że już nie zobaczymy Mecha Yorichiego. Ja naprawdę uwielbiam postacie, które przypominają takie lalki, albo mają mechaniczne kończyny. Do tego nie mogę się doczekać kontynuacji pewnego anime, z którego mam dużo filmów. I co, zapraszam na Discorda, link w opisie i do usłyszenia. See ya.
Straight to the face and I wanna get.